Moja droga rybo, witam Cię bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszam Cię na Twoje czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla Ciebie w tym najbliższym czasie. A u Ciebie będzie się działo, ponieważ u Ciebie jest problem z komunikacją. Tutaj będzie trzeba popracować troszkę nad komunikacją, ale przede wszystkim popracować nad dawaniem granic, nad postawieniem granic. Tutaj widać, że u Ciebie bardzo, bardzo ważną tutaj rolę będzie grało magiczne słowo, które absolutnie uwielbiam od 25 lat, od ponad 25 lat, jak ja pracuję z ludźmi. Słowo nie, wyraz nie. Trzeba będzie tutaj postawić po prostu granice, zacząć mówić po prostu, że nie, ja tego nie chcę, nie, ja tego nie zrobię, nie, to ze mną nie rezonuje, nie, ja nie zrobię tego teraz, może zrobię to za jakiś czas, a może w ogóle tego nie zrobię. Widać, że tutaj po prostu będzie trzeba postawić pewnego rodzaju granice. Też tutaj widać, masz bardzo uważać, moja droga rybo, na ludzi, bądź też na otoczenie, bądź też nie mówić wszystkiego, co się dzieje. Czemu? Ponieważ tutaj może ktoś próbować Ciebie zasabotażować i widać tutaj pewnego rodzaju oszustwo, bądź też próbę oszustwa. Uważaj, ponieważ może ktoś tutaj starać się Tobie coś zabrać, co nie jest jego albo jej i po prostu tutaj trzeba będzie interweniować. Jest też tutaj taka bardzo, taka troszkę energia kontroli, bądź też zastraszenia. To może być tutaj związane z pracą, albo może to też być związane z jakimiś ludźmi, bądź też z kimś. Także po prostu uważaj. Masz też tutaj wyrzucenie, co za tym idzie też, masz też troszkę takiego mocnego wyrzucenia z siebie Twoich emocji oraz Twoich blokad oraz Twoich stanów emocjonalnych. Także widać tutaj, to może, i to dam nawet tylko jeden z bonusów, tutaj może być albo jakiś, albo zapisanie się na jakiś sport, albo zapisanie się na jakieś zgrupowanie, jakieś miejsce, gdzie Ty możesz wyrzucić swoją emocję, emocjonalność. W ogóle tutaj bardzo ciekawe, bo tak widać, jakbyś się Ty stał albo był gdzieś tam w lesie, bądź też na jakimś polu i krzyczał bardzo mocno, tak jakby po prostu wszystko z Ciebie miało wyjść i przestać Ciebie po prostu denerwować już. Także trzeba tutaj po prostu pozbyć się pewnego rodzaju systemu wartości, które nie są Twoimi wartościami tak naprawdę, ale są wartościami z przeszłości. Widać, że tutaj jest dość duże podłączenie pod taką pępowinę emocjonalną i jeżeli chodzi o mamę i tatę, tutaj coś takiego się stało, co bardzo mocno wpłynęło na Twoją podświadomość, Ciebie zaprogramowało, że Ty zacząłeś albo zaczęłaś powtarzać cykl nie swój, a swoich rodziców. Także tutaj możemy to oczywiście postarać się przerobić tutaj na tej sesji ogólnej, także zapraszam bardzo serdecznie tutaj na prywatne konsultacje, ale jest też coś takiego, że tutaj bardzo mocnego, że trzeba po prostu poddać się temu, co się dzieje, bo nie masz tutaj nad wszystkim kontroli. Także porażka nie jest tak de facto tutaj porażką w tym wypadku, tylko to jest lekcją, z której trzeba będzie wynieść wnioski i z tymi wnioskami idziemy do następnej lekcji. Także to trzeba tak tutaj brać. Jest tutaj coś takiego, coś w sensie nadmiaru jedzenia, bądź też jedzenia za dużo. Tutaj trzeba po prostu troszkę też popracować nad Nad Twoim takim wewnętrznym stanem bycia. Co mam na myśli? Dieta, picie, co musisz zwrócić uwagę po prostu na to. I to nawet dam jako jeden z bonusów, to jest będzie albo po prostu właśnie zapisanie się tutaj na do jakiegoś dietetyka, bądź też coś związanego z piciem i z absorpcją właśnie tutaj szczególnie wody, hydration, hydracja to jest bardzo, bardzo ważna w tym najbliższym czasie. Jest też tutaj coś związanego właśnie z namiętnością, zmysłowością. Tutaj będzie albo coś, to dam nawet jako jeden z bonusów, to będzie albo coś związane z jakąś imprezą, bądź też z jakimś świętowaniem, tu będzie jakieś tam ulepszanie, upiększanie siebie oraz pójście może do jakiejś kosmetyczki, do jakiegoś fryzjera. Coś tutaj się będzie działo w ten deseń, także aha, i też uważaj na jakieś kamienie, bądź też kamyki, tak, żebyś się nie pośliznął, pośliznęła, bądź też nie upadła, bo to może Cię po prostu zaboleć. Też jest tutaj dość mocna energia, że tak powiem, kamieni albo kamienia właśnie na nerkach, albo coś tutaj może po prostu być wykryte, ale to też jest związane właśnie z filtracją pewnych informacji, po prostu też jakby nie braniem wszystkiego do siebie oraz do tego, co się tak u Ciebie tak naprawdę dzieje, to jest Twoja sprawa, mówię, bo inni mogą mieć troszkę tak na Ciebie wpływ, ponieważ będą Ci mówić dużo rzeczy na Twój temat, a tak naprawdę to jest ich, to nie jest Twoje. Także to jest tutaj najważniejsze. Aha, i coś związanego z odcinaniem bądź też cięciem. Może tu być jakaś nowa maszyna, bądź też nowy zestaw noży tutaj kupiony, ale też jest tutaj takie jakby odcięcie się od kogoś albo od czegoś, co jest tutaj, właśnie tu już powiedziałem, kontrolujące, bądź też narcystyczne. Także tutaj będziesz się po prostu odcinać od czegoś, co po prostu tobie już tutaj totalnie nie pasuje, z tobą nie rezonuje. I tak powiedziałem, świętowanie, tutaj widać kielichy będą tutaj w górze i będzie tutaj się działo. Będzie impreza po prostu, tak bym tutaj powiedział. Aha, i kwiaty, tak by ktoś ci miał dać jakieś kwiaty albo truskawki, bo to będzie coś właśnie związanego z kolorem czerwonym, także bardzo, bardzo ciekawie. Aha, jakby dwie kobiety albo dwie takie energie żeńskie miały tobie coś powiedzieć. Tu możliwe, że też dostaniesz jakiś list, bądź też jakąś rzecz związaną z administracją, tu trzeba będzie to załatwić w dość szybki sposób. Ale tak, mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z Tobą rezonowało, poprosimy tutaj o komentarz, daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło, jak się Tobie podobało. Przede wszystkim, jeżeli jesteś zainteresowany, bądź jesteś zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę tutaj informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Zapraszam też do subskrypcji kanału, już niedługo będzie o wiele więcej tutaj czytań oraz live'ów, gdzie będą one tylko i wyłącznie dla subskrybentów, także zapraszam bardzo serdecznie. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i do zobaczenia. Pa!